Szczerze nie mam ochoty przebiegać tej lokacji jeszcze raz, więc yy, trzeba się postarać. Na niego przydałaby się trochę tarcza. I też ważnym jest, żeby... O, moja stamina. Tutaj w miarę szybko z nim się bić. Osobiście wolę tą wolniejszą stronę, o, niż tą z tymi katanami. Bo w tym pomieszczeniu woda nam się podnosi. Im dłużej trwa walka, tym więcej wody i ciężej będzie nam unikać tych ataków. Ja wiem, że zazwyczaj wszyscy pokonują dość szybko tego bossa i ciężko to zauważyć, ale tak jest. Udało się. No hit. O ile się nie mylę. Chyba nie uderzył mnie ani razu.